Polska ustaliła militaria z USA. Nie sztuką jest mieć naboje, sztuką jest dobrze je wystrzelić. Nieprawdopodobna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, który mówi wprost: Polska zostanie wykorzystana w planie USA, Stanów Zjednoczonych, polskie ziemie dokładnie zostaną wykorzystane. No właśnie, dzisiaj przedstawiam nieprawdopodobną wizję przepowiednię, no też bardzo niebezpieczną. Czy ta wizja nie oznacza tak naprawdę koniec naszego istnienia, naszej śmierci w niedługim czasie? Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj przedstawiam oczywiście przepowiednię jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam nieprawdopodobną wizję jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Polski, Stanów Zjednoczonych, no ale bardziej tutaj chodzi praktycznie o polskie ziemię. No i jasnowidz mówi wprost: nie sztuką jest mieć naboje, sztuką jest dobrze je wystrzelić. Jeżeli wiesz, co mam na myśli, mój przyjacielu, tak powiedział jasnowidz Jackowski podczas swojej relacji na żywo na kanale na YouTubie, nieprawdopodobne słowa. No i jasnowidz mówi wprost: Polska ustaliła militaria z USA. Tak to praktycznie prognozuje jasnowidz Jackowski. Mało tego, jasnowidz mówi w ten sposób. Ambasador Mosbacher ma bardzo dużo do powiedzenia w Polsce. Tak, oby rząd polski nie osłabł w tej sytuacji. Tak właśnie powiedział jasnowidz Jackowski. Nieprawdopodobna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No tutaj o co chodzi tak naprawdę, jeśli chodzi o tą wizję przepowiednię? No, chodzi tak naprawdę o to, że w Polsce będą stacjonować wojska amerykańskie, już stacjonują, ale też będą bazy wojskowe. No i to może być tak naprawdę w dłuższej perspektywie niebezpieczne dla Polski, bo te bazy mogą zostać zniszczone przez inne państwo, które będzie prowadziło działania militarne, będzie wrogo nastawione do Amerykanów. To jest jakby jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że tutaj jasnowidz mówił, że Polska utraci częściowo suwerenność, że wysoko postawiony rangą wojskowy dowódca przyjdzie po prostu do Polski i przejmie na jakiś czas dowództwo nad wojskiem polskim. No to jest przerażająca tak naprawdę sprawa, wizja. Niektórzy by powiedzieli, no jak to jest niemożliwe, co ten jasnowidz Jackowski wygaduje, przecież jeżeli po prostu ma tutaj przyjść jakiś dowódca, no ale to jest Polska, mamy swoich generałów i tak dalej. No tak, ale jesteśmy praktycznie w NATO, więc ten dowódca wojskowy może przejąć władzę praktycznie nad bazą amerykańską w Polsce i nad bazą na przykład polską pod egidą NATO i jakby tłumaczenie będzie takie dla lepszej koordynacji działań, dla lepszej logistyki oczywiście pod płaszczykiem, tak, no bo tak zaraz po prostu byłoby oburzenie. No a żołnierzom wystarczy, że się po prostu tak zrobi naszywkę tutaj NATO, czy po prostu na samolotach oprócz naszej szachownicy będzie po prostu tutaj tak, będzie znak NATO i koniec praktycznie, tak. Więc tak mówi jasnowidz Jackowski, nieprawdopodobna sytuacja. Ale to jest wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Pamiętajmy, że nie ma jak na razie żadnych tutaj ustaleń.
Tak, jeśli chodzi o te kwestie militarne. Tylko są takie ustalenia, że Polska przyjęła tutaj te wojska amerykańskie z Niemiec, tych 1000 praktycznie żołnierzy. A co ciekawe, w trybie pilnym oni trafili praktycznie do Polski, poza jeszcze tymi wojskami amerykańskimi, które stacjonują w Polsce, tak? Czyli Polska ustaliła militaria z USA. Tak właśnie tutaj powiedział jasnowidz Jackowski. No jasnowidz mówił o tym, tak, co praktycznie ja też wskazywałem na moim kanale, że no tutaj tak naprawdę pod dużym znakiem zapytania była ta wizyta Andrzeja Dudy praktycznie na 3 dni przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Czy tam praktycznie nie zapadły jakieś ustalenia w cztery oczy, których oczywiście się nie dowiedzieliśmy, to jest jakby kluczowa kwestia. No ja zawsze mówię w ten sposób. Z jednej strony to jest dobre, z drugiej strony to jest niebezpieczne, bo z jednej strony tak, my chcemy mieć poparcie tego wielkiego brata, czyli Stanów Zjednoczonych, rzucamy się po prostu w ramiona Donalda Trumpa, tak, że Ameryka nas uchroni, pomoże i tak dalej. No ale z drugiej strony pamiętajmy, że Amerykanie nie są po prostu kochani na całym świecie, są po prostu rejony, gdzie są gdzie po prostu niektóre państwa ich nienawidzą, nawet ich oskarżają po prostu o terroryzm, tak jak na przykład Iran, co już mówiłem na moim kanale, że prawnie usankcjonował to Iran, że po prostu uznał Stany Zjednoczone jako po prostu terrorystów i tak samo tutaj prezydenta. Tak to przyjął Iran, tak? Taki dekret prawny. To nie jest mój wymysł, tak to po prostu prawnie zostało przyjęte. No i teraz na przykład państwa, które będą w sojuszu, czy będą współpracowały ze Stanami Zjednoczonymi, mogą wystawić się na odstrzał, tak po prostu jako sojusznik. No i to jest sytuacja niebezpieczna. Ja też przypomnę taką sytuację, że no Amerykanie nie zawsze są takimi dobrymi, tak, że bo zawsze Amerykanie się kojarzą, jak oni przychodzą po prostu, jak jest wojna i tak są po prostu rozejmu, zgody i tak dalej. No ale była sytuacja całkiem niedawno w Syrii, a mianowicie kwestia z Kurdami, gdzie praktycznie Amerykanie wspierali Kurdów, szli ręka w rękę, nawet dozbrajali praktycznie Kurdów. Były patrole normalnie mieszane po prostu żołnierzy amerykańskich i tutaj społeczności tak właśnie składającej się z Kurdów. No i jednego dnia praktycznie bez żadnego po prostu powodu Amerykanie wycofali się z dnia na dzień. Kurdowie pozostali praktycznie sami. No i później Turcja zaatakowała Kurdów. Tak, natomiast no, tam było wiele tak naprawdę dziwnych okoliczności, bo skąd tak naprawdę Turcja przygotowała się, dlaczego po prostu wiedziała, że tak szybko Amerykanie opuszczą i była tak szybko po prostu mogła przygotować się do tego, żeby zaatakować Kurdów, tak? Praktycznie jednego dnia Amerykanie opuścili Kurdów, następnego dnia nastąpił atak ze strony Turcji. No teoretycznie atak jest możliwy, tak, ale bardziej to jest po prostu ma miejsce w momencie, kiedy na przykład dojdzie do jakieś państwo zostało zaatakowane i broni się. Natomiast tutaj wyglądało to bardziej jak po prostu celowe działanie planowe, które musiało być wcześniej zaplanowane, tak?
No, więc pytanie jest też takie, gdybyśmy przejęli tą sytuację z Bliskiego Wschodu, bo ktoś powie, no ale Bliski Wschód to mnie nie interesuje i tak dalej. No ale zobaczmy, mamy na przykład wojska amerykańskie, które stacjonują w Polsce. Mamy na przykład bazy wojskowe, które miałyby tu powstać, tak, pomijając już kwestię tych baz wojskowych, które już mają miejsce. I na przykład Amerykanie wszczynają jakąś wojnę, jest prowadzona wojna na świecie, co na przykład przewiduje jasnowidz Jackowski. I pewnego dnia Amerykanie mówią, dobra, okej, wycofujemy się z Polski. No i co wtedy? Polska pozostaje praktycznie pozostawiona samopas, tak? Polska zostanie po prostu bez sojusznika. I Amerykanie się spakują, w przeciągu 3 dni opuszczą Polskę i co wtedy po prostu z Polską? Polska jest wystawiona praktycznie na odstrzał. Także no to jest... Tak, Andrzej Duda zawsze się tym praktycznie chwali, że takie dobre relacje z Amerykanami. No z jednej strony na pewno to jest dobre, żeby mieć po prostu taki sojusz i tak dalej, aczkolwiek taki sojusz po prostu trzeba się liczyć z tym, że ma też swego rodzaju niebezpieczeństwa. Znaczy moim zdaniem sojusz na pewno z Amerykanami jest dobry, nie ma co go po prostu zrywać, tak? Na nie wszystko Polska powinna się zgadzać, to jest jakby jedna kwestia, ale mało tego, Polska też się powinna zabezpieczać i też się po prostu dozbrajać, kupować sprzęt, oczywiście na miarę swoich możliwości i swojego wkładu, tak? A nie liczyć tylko na pomoc praktycznie Amerykanów. No bo historia wielokrotnie pokazała, że te wszelkie sojusze, pakty, porozumienia w obliczu wojny, one są, no właśnie, one są niewiele warte praktycznie, tak? Żeby się nie okazało, że potem Polska znowu zostanie po prostu poszkodowana, Amerykanie opuszczą Polskę w ciągu jednego dnia. Niech będzie taka sytuacja, że na przykład Amerykanie, oni nie muszą praktycznie wycofać się do Stanów Zjednoczonych. Oni się mogą przegrupować na przykład po prostu na Ukrainę albo na przykład na Białoruś, tak? No teraz sytuacja jest nieciekawa, jeśli chodzi o Białoruś, ale załóżmy, że zmieni się po prostu tutaj tak, polityka, podejście i tak dalej i na przykład wszystkie wojska, które stacjonują w Polsce, sprzęt zostanie przerzucony na Ukrainę. Przecież nie jest to skomplikowane logistycznie, nie jest to daleko, to można zrobić w krótkim czasie, tak? Amerykanie też w Polsce nie budują jakichś skomplikowanych baz wojskowych, żeby mieli tutaj czego praktycznie żałować, oni są w stanie opuścić i wtedy Polska wystawiona jest na niebezpieczeństwo. Ale jasnowidz Jackowski, Polska mówi w ten sposób, Polska ustaliła militaria z USA. Tak? Znaczy, to też jest niebezpieczne właśnie jak taki mały kraj, tak jak Polska. No oczywiście jesteśmy silnym, mocnym, po prostu powinniśmy inne państwa się liczyć z naszym głosem, no ale zakładając tak naprawdę taki rozkład sił na świecie, jak takie małe państwo właśnie się przyczepi do dużego państwa, no i to jest niebezpieczne, tak, bo później my będziemy kojarzeni właśnie z Stanami Zjednoczonymi, jakby z tą siłą amerykańską, a co jeżeli po prostu Amerykanie nas opuszczą, tak? I to jest właśnie nieciekawa sytuacja. Także tak właśnie wygląda. No i tutaj to, co mówi jasnowidz Jackowski, Mosbacher ma bardzo dużo do powiedzenia w Polsce, oby rząd PiSu nie osłabł w tej sytuacji, bo tu jest bezpośrednio do rządu Prawa i Sprawiedliwości, tak? Odniesienie, że oby praktycznie rząd Prawa i Sprawiedliwości nie osłabł w tej sytuacji. Myślę, że to są bardzo tak naprawdę ważne słowa i bardzo też po prostu takie wyważone, żeby nie osłabł w tej sytuacji, tak? Więc to jest jakby kwestia. No, ja się nie chcę po prostu podejmować jakby tutaj tej polemiki, bo po prostu przeciwnik tak gra, tak, czy gramy tak po prostu, tak przeciwnik pozwala. Więc Mosbacher może po prostu rzeczywiście bada teren, na ile sobie może pozwolić. Pytanie jest takie, czy nie ma tutaj po prostu jakby stanowczej reakcji ze strony właśnie strony rządzącej, tak? No ale to już jest jakby inna sprawa, no nie chcę już jakby tutaj wchodzić jakby w te kwestie, w te kompetencje, no bo z drugiej strony, jeżeli chcemy mieć dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, no a Mosbacher jest ambasadorem praktycznie Stanów Zjednoczonych, tak? No więc będziemy mieć dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi, a na przykład będziemy mieć trudne relacje, jeśli chodzi o ambasadora Stanów Zjednoczonych. No to już jest jakby po prostu kwestia jakby inna. Problem jest tego typu, że właśnie politycy polscy to jest jeden problem, tak? To wskazuje praktycznie jasnowidz Jackowski. To nie dotyczy tylko praktycznie Prawa i Sprawiedliwości, że ta polityka międzynarodowa jest bardzo słaba w Polsce prowadzona, tak? Że ona jest po prostu bardzo słaba. No taka polityka międzynarodowa to powinna być po prostu przemyślana, ta polityka zagraniczna, prowadzona przez x lat, no ale przyjdzie, każda partia przyjdzie, to wszystko się praktycznie zmienia. I to jest właśnie problem, tak, że Polska powinna mieć silne lobby na arenie międzynarodowej po to, żeby dbać po prostu o interesy Polski, a co partia przychodzi, to się praktycznie wszystko zmienia, tak? Wszystko się praktycznie tutaj zmienia. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzyb dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.